Cześć, dzisiaj dla Was chciałem nagrać unboxing jednej paczuszki kart Champions League. No, ym, tylko jednej, no bo już mi się skończyły w moim sklepie paczki kart. No, dlatego kupiłem tylko jedną, więc otwierajmy. Walcik, Hejdu, Pedro, Miller, powtórka, Benfica i Fernandinho. No i to był tylko taki, no, krótki unboxing, ponieważ, no, jak mówiłem, już w moim sklepie się skończyły karty, dlatego kupiłem jedną tą saszetkę. Już była ostatnia. Więc ja kończę. Pa!